Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie. Po prawdziwej drodze prowadź mnie, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Księga Zachariasza, rozdział 1. Wezwanie do nawrócenia się. Ósmego miesiąca w drugim roku panowania Dariusza Pan skierował to słowo do proroka Zachariasza, syna Berekiasza, syna Iddo. Pan był bardzo zagniewany na waszych przodków. Powiedz im więc, tak mówi Pan zastępów, nawróćcie się do mnie, wyrocznia Pana zastępów, a ja nawrócę się do was, mówi Pan zastępów. Nie bądźcie jak wasi przodkowie, których napominali dawniejsi prorocy. Porzućcie drogi złe i swoje złe czyny, wyrocznia Pana zastępów. Ale oni nie usłuchali i zlekceważyli mnie, mówi Pan. Gdzież są teraz wasi przodkowie? A może prorocy żyją wiecznie? A jednak czyż słowa moje i moje rozkazy, które wydałem sługom moim prorokom, nie spełniły się na waszych przodkach? I nawracając się przyznali: jak zamierzył Pan zastępów postąpić z nami stosownie do czynów i złości naszych, tak wobec nas postąpił. Wizje o odnowieniu Izraela. Wizja pierwsza. Jeźdźcy.
24 dnia miesiąca 11, czyli miesiąca Szebat, w drugim roku panowania Dariusza, Pan skierował to słowo do proroka Zachariasza, syna Berekiasza, syna Iddo. Miałem widzenie w nocy. Oto jakiś jeździec na koniu kasztanowatym stał wśród mirtów w dolinie, a za nim konie kasztanowate, kare i białe. Zapytałem, co to znaczy, Panie mój? Anioł, który mówił do mnie, odpowiedział, wyjaśnię ci ich znaczenie. W tej chwili odezwał się jeździec stojący wśród mirtów i odpowiedział tymi słowami. To są ci, których Pan posłał, aby obiegli ziemię. Lecz oni sami zwrócili się do anioła pańskiego, który stał wśród mirtów i oznajmili. Przeszliśmy ziemię wzdłuż i wszerz, a oto wszędzie panuje pokój. Wtedy anioł pański zapytał tymi słowami. Panie zastępów, czy długo jeszcze nie przebaczysz Jerozolimie i miastom Judy, na które gniewasz się już lat 70? W odpowiedzi danej aniołowi, który mówił do mnie, słowa Pana zabrzmiały zmiłowaniem i pociechą. Po czym anioł, który mówił do mnie, takie dał mi polecenie. Rozgłaszaj, że tak powiedział Pan zastępów. Darzę Jeruzalem i Syjon ogromną miłością, lecz gniew mój zaciążył nad narodami pysznymi, bo gdy ja się gniewałem tylko trochę, one przesadziły w karaniu. Dlatego tak mówi Pan. Ze zmiłowaniem wracam do Jeruzalem, dom mój tam stanie znowu, wyrocznia Pana zastępów, i sznur mierniczy będzie rozciągany w Jerozolimie. I to jeszcze głoś. Tak mówi Pan zastępów. Miasta moje znowu zakwitną dobrobytem, Pan pocieszy Syjon i znowu wybierze sobie Jeruzalem. Pierwsza Księga Kronik, rozdział 9. Źródło historyczne rodowodów. Wszyscy Izraelici byli umieszczeni w wykazach rodowych. Oto oni spisani zostali w Księdze Królów Izraelskich i Judzkich. Byli oni uprowadzeni do niewoli babilońskiej z powodu swych występków. Pierwsi mieszkańcy, którzy weszli do swych posiadłości w swoich miastach. Izraelici, kapłani, lewici i niewolnicy świątyni.
Mieszkańcy Jerozolimy. W Jerozolimie zamieszkiwali potomkowie Judy, Beniamina, Efraima i Manassesa. Utaj syn Amichuda, syna Omriego, syna Imriego, syna Baniego, jednego z synów Peresa, syna Judy. Z Szilonitów pierworodny Asajasz i jego synowie. Z synów Zeracha Jeuel i 690 ich braci. Z synów Beniamina Salu, syn Meszulama, syna Chodawiasza, syna Hessenui, Jibnejasz, syn Jerohama, Ela, syn Uzjego, syna Mikriego, Meszulam, syn Szefatiasza, syn Reuela, syna Jibniasza. Braci ich według ich rodowodów było 956. Wszyscy ci mężowie byli naczelnikami swoich rodów. Z kapłanów Jedajasz, Jojarib, Jakin, Azariasz, syn Hilkiasza, syna Meszulama, syna Sadoka, syna Merajota, syn Achituba, zwierzchnik domu Bożego. Adajasz, syn Jerohama, syna Paszchura, syna Malkiasza, Masaj, syn Adiela, syna Jachsery, syna Meszulama, syna Meszilemita, syna Immera. Braci ich naczelników swoich rodów było 1760 dzielnych wojowników zatrudnionych obsługą domu Bożego. Z Lewitów Szemajasz, syn Haszuba, syna Azrikama, syna Haszabiasza, z synów Merariego Bakpakar, Heresz, Galal, Mattaniasz, syn Miki, syna Zikriego, syna Asafa. Obadiasz, syn Szemajasza, syna Galala, syna Jedutuna i Berekiasz, syn Asy, syna Elkany, który mieszkał w zagrodach Netofatytów. Odźwierni Szalum, Akub, Talmon, Achiman i ich bracia. Szalum był przełożonym, jest on nim jeszcze teraz w bramie królewskiej od wschodu. Ci byli odźwiernymi w obozach Lewitów. Szalum, syn Korego, syna Ebiasafa, syna Koracha i bracia jego z domu jego ojca, Korachici, zatrudnieni obsługą, byli stróżami progów namiotu, a ich ojcowie strzegli wejścia obozu pańskiego. Pinchas, syn Eleazara, był dawniej ich przełożonym. Pan niech będzie z nim. Zachariasz, syn Meszelamiasza, był odźwiernym przy wejściu do namiotu spotkania. Wszystkich wybranych na odźwiernych przy bramach było 212. Byli oni zapisani w wykazach rodowych w swoich osiedlach. Stałe zaś ich obowiązki ustanowił Dawid i Samuel widzący.
Zarówno oni, jak i ich synowie czuwali nad bramami świątyni pańskiej, domu namiotu, aby pełnić straż. Z czterech stron znajdowali się odźwierni, od wschodu, zachodu, północy i południa. Bracia ich mieszkający w swoich zagrodach przychodzili od czasu do czasu, by być z nimi przez 7 dni, ponieważ w stałej służbie byli czterej przełożeni odźwiernych. Byli to lewici odpowiedzialni za komnaty i skarbce domu Bożego. Nocowali w obrębie domu Bożego, do nich bowiem należała piecza i obowiązek otwierania go każdego rana. Niektórzy z nich mieli pieczę nad sprzętami używanymi do służby Bożej, bo wnosili je policzone i w tejże liczbie wynosili. Inni spośród nich czuwali nad przyborami i nad wszystkimi naczyniami świętymi, nad najczystszą mąką, winem, oliwą, kadzidłem i balsamami. A synowie kapłanów przyprawiali pachnące mieszanki do balsamów. Matitiasz spośród Lewitów, ten, który był pierworodnym Szaluma Korachity, miał sobie powierzony stały wypiek ciasta na ofiary. Spośród synów Kehata, spośród ich braci, niektórzy mieli za zadanie układać chleby pokładne w każdy szabat. A ci, którzy byli śpiewakami, naczelnikami rodzin lewickich, pozostawali w komnatach wolni od innych zajęć, ponieważ dniem i nocą przypadała na nich służba. Ci byli naczelnikami rodów lewickich według swego pokrewieństwa, a mieszkali w Jerozolimie. Ród Saula. W Gibeonie mieszkał Abi-Gibeon i Jejel, a imię żony jego była Maaka. Jego synem pierworodnym był Abdon, potem Sur, Kisz, Baal, Ner, Nadab, Gedor, Achio, Zachariasz i Miklot. Miklot był ojcem Szimeama. Oni również mieszkali w pobliżu swych krewnych ze swoimi braćmi w Jerozolimie. Ner był ojcem Kisza, Kisz Saula. Saul był ojcem Jonatana, Malkiszui, Abinadaba i Eszbaala. Synem Jonatana był Meribaal, a Meribaal był ojcem Miki. Synowie Miki: Piton, Melek i Tachrea. Achaz był ojcem Jary, Jara, Alemeta, Azmaweta i Zimriego. Zimri był ojcem Mosy. Mosa był ojcem Binei. Synem jego był Refajasz, synem jego Eleasa, synem jego Asel. Asel miał 6 synów, a ich imiona: Azrikam, Bokru, Izmael, Szariasz, Obdadiasz i Hanan. To są synowie Asela.
Księga Ezechiela, rozdział 41. Potem wprowadził mnie do głównej budowli i zmierzył filary. Były szerokie na 6 łokci z jednej i na 6 łokci z drugiej strony. Szerokość drzwi 10 łokci, a boczne ściany drzwi miały 5 łokci z jednej i 5 łokci z drugiej strony. I zmierzył jej długość 40 łokci oraz jej szerokość 20 łokci. Potem wstąpił do wnętrza i zmierzył filar przy wejściu. 2 łokcie oraz szerokość wejścia 6 łokci i boczne ściany wejścia 7 łokci z jednej i z drugiej strony. I zmierzył jego długość 20 łokci oraz szerokość 20 łokci po przedniej stronie głównej budowli. I powiedział do mnie: jest to święte świętych. Cele boczne. I zmierzył mur świątyni, 6 łokci i szerokość przybudowy 4 łokcie wokół świątyni. I sale boczne po kolei 3 razy. Były też odstępy w murze, który zwrócony jest ku wnętrzu, ku salom bocznym, mającym służyć za podpory. Jednakże w ścianie świątyni nie było podpór. A budynki boczne rozszerzały się ku górze, albowiem galerie wiodły wokoło domu. Dlatego szerokość u góry była większa, a od dolnego pokoju bocznego wstępowało się do średniego i do górnego. I widziałem wokół świątyni wzniesione podwyższenie. Podwaliny bocznych budynków wynosiły pełny pręt, 6 łokci. Grubość muru zewnętrznego przybudowy, tak jak i pozostałej przestrzeni, wynosiła 5 łokci. Pomiędzy bocznymi budynkami świątyni oraz pomiędzy celami szerokość wynosiła 20 łokci wokół świątyni. Bramy przybudowy wychodziły na wolną przestrzeń, jedna brama na północ, druga brama zaś na południe, a szerokość wolnego miejsca wynosiła 5 łokci dokoła. Budowla zachodnia. Budowla zaś, która leżała przed odgrodzonym obszarem na stronie zachodniej, miała szerokość 70 łokci. Mur budynku miał grubość wynoszącą 5 łokci wokoło i długość 90 łokci. Potem zmierzył świątynię. Miała ona długość 100 łokci, a odgrodzony obszar i budynek wraz z jego murami długość 100 łokci.
Szerokość strony przedniej świątyni z odgrodzonym obszarem na wschodzie 100 łokci. Następnie zmierzył długość budynku przed odgrodzonym obszarem w tylnej części świątyni z jego murami z jednej i z drugiej strony 100 łokci. Ozdoby wnętrza. Główna budowla i część najbardziej wewnętrzna oraz przedsionek, progi oraz zakratowane okna i portyki wokoło trzech pokoi naprzeciwko progu były pokryte drzewem hebanowym wokół od ziemi do okien. Okna jednakże były okratowane. Nad wejściem do części najbardziej wewnętrznej i na zewnątrz oraz na ścianach wokoło, wewnątrz i na zewnątrz były wyobrażenia cherubów i palm, a mianowicie po jednej palmie pomiędzy dwoma cherubami. Każdy cherub miał dwie twarze, jedną twarz ludzką zwróconą w stronę palmy po jednej stronie i twarz lwa zwróconą w stronę palmy po drugiej stronie. Tak było zrobione na całej świątyni dokoła. Od ziemi aż ponad wejście były umieszczone cheruby oraz palmy. Główna budowla miała czworokątny słup przy drzwiach. Ołtarz z drewna, drzwi. Przed przybytkiem było coś, co wyglądało jak ołtarz z drewna, wysoki na 3 łokcie, 2 łokcie długi i szeroki na 2 łokcie, a rogi jego, jego podstawy i jego ściany były z drewna. I powiedział do mnie: to jest stół, który stoi przed Panem. Główna budowla miała dwoje drzwi i sanktuarium miało dwoje drzwi. Drzwi miały dwa skrzydła ruchome, dwa skrzydła jedne drzwi i dwa skrzydła drugie drzwi. A na nich, na drzwiach głównej budowli, wyobrażone były cheruby i palmy, wykonane tak jak na ścianach, a okap z drewna był przed salą na zewnątrz. Okratowane zaś okna i palmy były z jednej i drugiej strony na bocznych ścianach przedsionka. Także boczne pokoje świątyni miały ochronne dachy.
Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 20. Przypowieść o robotnikach w winnicy. Albowiem Królestwo Niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swej winnicy. Umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. Gdy wyszedł około godziny trzeciej, zobaczył innych stojących na rynku bezczynnie i rzekł do nich: idźcie i wy do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. Oni poszli. Wyszedłszy ponownie około godziny 6 i 9, tak samo uczynił. Gdy wyszedł około godziny 11, spotkał innych stojących i zapytał ich: czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli mu: bo nas nikt nie najął. Rzekł im: idźcie i wy do winnicy. A gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swego rządcy: zwołaj robotników i wypłać im należność, począwszy od ostatnich aż do pierwszych. Przyszli najęci około 11 godziny i otrzymali po denarze. Gdy więc przyszli pierwsi, myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy go, szemrali przeciw gospodarzowi, mówiąc: ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzyśmy znosili ciężar dnia i spiekoty. Na to odrzekł jednemu z nich: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy, czy nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź. Chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy mi nie wolno uczynić ze swoim, co chcę? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Trzecia zapowiedź męki i zmartwychwstania. Mając udać się do Jerozolimy, Jezus wziął osobno 12 i w drodze rzekł do nich: oto idziemy do Jerozolimy. Tam Syn Człowieczy zostanie wydany arcykapłanom i uczonym w piśmie. Oni skażą go na śmierć i wydadzą go poganom na wyszydzenie, ubiczowanie i ukrzyżowanie, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Synowie Zebedeusza. Wtedy podeszła do niego matka synów Zebedeusza ze swoimi synami i oddając mu pokłon, o coś go prosiła.
On ją zapytał: czego pragniesz? Rzekła mu: powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej twej stronie. Odpowiadając, Jezus rzekł: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli mu: możemy. On rzekł do nich: kielich mój pić będziecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej i lewej, ale dostanie się ono tym, dla których mój Ojciec je przygotował. Przełożeństwo jest służbą. Gdy 10 pozostałych to usłyszało, oburzyli się na tych dwóch braci, a Jezus przywołał ich do siebie i rzekł: wiecie, że władcy narodów uciskają je, a wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie u was, lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie waszym sługą. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem waszym, na wzór Syna Człowieczego, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Niewidomi pod Jerychem. Gdy wychodzili z Jerycha, towarzyszył mu wielki tłum ludu. A oto dwaj niewidomi, którzy siedzieli przy drodze, słysząc, że Jezus przechodzi, zaczęli wołać: Panie, ulituj się nad nami, synu Dawida. Tłum nastawał na nich, żeby umilkli, lecz oni jeszcze głośniej wołali: Panie, ulituj się nad nami, synu Dawida. Jezus przystanął, kazał ich przywołać i zapytał: cóż chcecie, żebym wam uczynił? Odpowiedzieli mu: Panie, żeby się oczy nasze otworzyły. Jezus więc, zdjęty litością, dotknął ich oczu, a natychmiast przejrzeli i poszli za nim.
Bądź uwielbiony, Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam Słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.